Poranna ryba
Poranna stójka.
z płytkiej wody. A, jakieś bele coś. Czy nie? Krzysiek, jak tego Pompidou. Pomp Iron.
Macie jakiś.
O, zrobi pompki po asfalcie. O, Krzysiek. Bardzo, kurczę, to jest piękne. Tu mi ślina ciekła. Ślina mi ciekła po tym materacu, a tu zobacz. Ty, arbuzy tu rosną. Piękny arbuz przy pana. No dobrze. Łeb jak arbuz. Krzysiek, jaki ty jesteś silny. Jak Herkules.
Zajefety.
Jak Herkules.
Herakles.
Miałem kolegę, co był tak silny, ale on był tak silny, bo chyba był tykany przez księdza. <laughs>
Tylko suchedniowa proboszcz.
Tego suchedniowa proboszcza. No. Wkładał palca w pupę i sprawdzał, czy ten.
Macie.
I mówił, że sprawdzał mu temperaturę. <laughs> Krzysiek.
Nie ma srania w PKS-ie.
Ty, zwolnij Krzysiek, bo on choroby dekompresyjnej dostanie. O, filmuję nie ciebie, tylko prostą wędkę.
Ale nie ma w ogóle syfów na tym. Wow.
Ale biuro ładne, co?
No.
Tak. Obudził się. O, daj może zdejmę ten dzwoneczek. Poczekaj, panie, bo już się przekręciło.
Jezus. Krzysiek, ja muszę tu od tej strony pokręcić. O Boże. Ojej.
Oddaj lina, oddaj lina. Nie, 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 oddaj lina.
Oddaj lina.
Trzymaj, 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 lin na gumce, zobacz. Nic mu nie jest.
Jezu. Unie rześki jak domestos.
Nie, nie, oddaj lina. Nie, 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 nie.
Piękna ryba, Krzysiek. No.
Lin na recepturce.
No, jaki rześki ten list, jak domestos. Ma. Krzysiek, muszę.
Bo się uduszę.
Pokaż, ale masz uślinioną gębę.
A mi na łowcy.
<laughs>